Witam w kolejnym filmie na moim kanale, ja jestem Maxim i to jest kolejny odcinek z Piggy. I w tym odcinku sobie zbierzemy kartki z chapteru tutaj piątego, od chapteru piątego ze szkoły i no. I w ogóle jeżeli chcecie sobie na przykład ze mną zagrać w Piggy, na przykład jak nagrywam, to w opisie filmów z Piggy jest link do mojego prywatnego serwera. Albo na przykład ogólnie jak chcecie, na przykład jak nie macie prywatnego serwera, chcecie sobie na przykład pograć, to też macie linki, możecie sobie wejść i pograć. No. Okej, to tutaj mamy cutscenkę. No. W ogóle szkoła to jest fajny chapter, bo tutaj poznajemy pana Ziemniaka. No. Pana Mr. P. I dobra. Trzeba sobie tutaj kartki znaleźć. Czy mamy gdzieś tutaj kartki? Może gdzieś tutaj pod schodami są? Nie, chyba nie ma. Może gdzieś tutaj na tablicy coś będzie? Nie, też nie ma nic. Tutaj coś musi być. Tutaj na 90% będzie jakaś kartka. Albo i nie. No okej. Nawet klucza tutaj żadnego nie ma. Co jest? Gdzieś te przedmioty tutaj pojawiają. Aha, idzie tutaj bot. Okej. I jest tutaj gdzieś jakaś kartka? Halo? Albo cokolwiek, jakiś przedmiot. Ej, bo na razie tutaj nic nie widzę. Więc trochę słabo. O, mamy tutaj pomarańczowy klucz. Okej. Ale czy są tutaj jakieś kartki? No, na razie nic nie widzę. Co jest? Naprawdę nic tu nie ma? Albo ja po prostu jestem jakiś ślepy, albo tu... Bo tu naprawdę nic nie ma. Nie no. A w zielonym pokoju na pewno coś będzie. Na 100% coś będzie w zielonym pokoju. Tutaj też. Tutaj to już na 100% też coś musi być. Na milion procent. No co jest? Nic tu nie ma, naprawdę. Co jest?
Dobra, tutaj już na miliard miliardów procent coś będzie. No i jest. Jest kartka. W końcu. Mówiłem, że tutaj będzie. Dobra, teraz możemy sobie otworzyć tutaj pokój z bani. A jeszcze sobie tutaj w ogóle na górze zobaczę, czy coś jest. Tutaj coś będzie. Nie, nie ma nic. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Tak tutaj nie będzie. Tak tutaj nie będzie. Dobra, tutaj może coś będzie. Też nic nie ma. To ja totalnie nie mam pomysłu, gdzie te kartki mogą być ukryte. Teraz to już totalnie nie mam pomysłu. A tutaj coś może będzie. No. Halo? Jest tutaj coś? Cokolwiek? Jakaś kartka? No pusto. Co jest? Jakim prawem tutaj nic nie ma? Jakim prawem? No come on. Dobra, tutaj coś, jakaś kartka. Mamy tutaj białe klucze, ale to mi na razie nie jest potrzebne. Muszę na... O, jest kartka. Jest kartka, okej. To muszę sobie na razie te zębatki ogarnąć. Dobra. Tutaj gdzieś był czerwony klucz. Nie, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Tutaj był. O, mamy tutaj zębatkę. Ej, to w sumie... No nie! Ja już nie pamiętam, gdzie był czerwony klucz. Tutaj może jednak był? Dobra, jest. Jest. Ja tu ślepy jestem jakiś. Dobra, w sumie czerwony klucz mi na razie nie jest potrzebny, bo to będzie do otworzenia wyjścia i jednych drzwi. No. Tam na dole. Na razie mi są zębatki potrzebne. No, trzeba tą piggy jakoś ominąć. A mnie serio zastanawia, gdzie są te kartki, bo na razie mamy dwie. A już większość tej mapy przeszliśmy i nic tu nie ma, no. Co jest? Ej, czy się coś przewidziało, czy tutaj była kartka? Bo nie, to chyba lampa była po prostu. Okej. Dobra, to teraz tutaj... Na dół! Jaki teraz zawał był? Ja po prostu totalnie od tych wentów nie umiem iść. Ja muszę się nauczyć wchodzić do wentów. O, mamy kartkę, nice.
No chodź, Piggy, chodź. No. No, wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że ta Piggy będzie na mnie tutaj kampić. No, mogłem to jakoś taktycznie zrobić. Ale nie zrobiłem tego, bo jestem idiotą. Świetnie. Ech. Ale to popsułem w ogóle. Ej, co jest? Czy Piggy się nie czy nie nagrał się ekran? Ej, co jest? Bo szedłem sobie na OBS zobaczyć, ile się nagrywa i miałem czarny ekran. Ej. Nie wiem w sumie. Ej, jak się film nie nagrał, to będzie lipa. Straszna. Bez kitu. Dobra, tutaj mamy wręcz. Okej. Możemy sobie tutaj otworzyć. I dobra, tutaj mamy tylko biały klucz. Dobra. Stąd Piggy przyjdzie, znając życie. A nie, jednak stąd przyszło, okej. Okej. Okej, mamy książkę, mamy książkę. No nie, nie mogę jej wziąć, no. Ach. Bez sensu to jest po prostu. No, no chodź, chodź. Dobra, będę na pierwszej osobie grał. Chociaż... No nie, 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 nie. Już myślałem, że mnie w ogóle drzwi popchną teraz w stronę Piggy. Bo drzwi w Piggy mnie nienawidzą po prostu. One zawsze mnie w stronę Piggy popychają. Zawsze. Więc no. No tutaj mamy oczywiście zębatkę standardowo. No nie! Na te krzesła nie można skoczyć. To jest bez sensu, no. Ach. Minitoon, dlaczego? Dlaczego takie zło zrobiłeś, że nie można na te krzesła wskoczyć? Tak się nie robi. Muszę się chyba w końcu nauczyć grać w Piggy.
Dobra. Bo ja się totalnie boję kolejnego chaptera. Chaptera 6. Ale opowiem wam o tym więcej w następnym odcinku. Bo teraz się trzeba skupić na tych kartkach. No. Dobra. O, mamy tutaj blueprint. Okej. Spoko. A poza blueprintem to nic nie ma, naprawdę? Dobra, zobaczę na górze, czy coś jest. Może coś będzie. Właśnie, ale tutaj zobaczę. O, jest niebieski klucz, okej. To spoko. Czy może gdzieś tutaj jakieś kartki są na tych dyplomach? Nie, nie ma nic. Totalnie. No niech tutaj przyjdzie ta Piggy, okej, dobra. Tego to się ta Piggy nie spodziewała. Dobra, teraz tutaj coś będzie może. O, mamy wręcz. No nie. Naprawdę tak szybko. Co jest? Ja jeszcze tutaj sobie otworzę drzwi. Za chwilę tam pójdę zobaczyć, czy coś jest, ale chcę najpierw sobie tutaj otworzyć. Dobra, tutaj mi się nie opłaca iść, bo tam jest tylko biały klucz. Chyba że tym razem będzie coś więcej. Ale wątpię. Ale tak w sumie z ciekawości zobaczę. Tutaj nic nie ma. Nie, no tutaj zawsze jest tylko biały klucz. No. Więc tutaj za bardzo się nie opłaca wchodzić. Jeżeli już, to tylko pod koniec gry, żeby ten biały klucz zdobyć. W sumie tyle. Dobra. Aha, no ja myślałem, że tam coś jest, a to tylko kosz do koszykówki. Okej. Teraz nie tutaj, nie tutaj. Ja tutaj chciałem pójść. Teraz okej. O, mamy pomarańczowy klucz. Nie wiem czemu, ale coś tak przeczuwałem, że on tutaj będzie. Okej, tutaj mamy zębatkę, od razu sobie ją użyję. Tylko, gdzie jest ta Piggy? To jest teraz najważniejsze pytanie. Żeby nie było, że ona mi nagle zza rogu wyskoczy. O, dobra, już ją widziałem, okej. Dobra, tutaj mamy żółty klucz. To się przyda. To się teraz bardzo przyda. Teraz przez chwilę mnie już nie będziesz terroryzować. Będę miał przez chwilę od ciebie spokój. W końcu. No. No, otwieraj to. Dobrze, dobrze. No chodź. Chodź. Teraz to sobie bądź jak najbliżej mnie. No, mi to teraz nie przeszkadza. No. No, no nie! Dobra, chyba 1, 1, 1. Okej.
Czemu na nich nie można klikać tak, jak się klika na przykład na drzwi, gdy ma się klucz? To jest trochę bez sensu. Tak nie powinno działać. Okej, tutaj mamy czerwony klucz. A i w ogóle tutaj chyba jednak nie potrzeba młotka. Myślałem, że tutaj jest młotek potrzebny, ale jednak nie. Okej. Młotek teraz, znając życie, będzie w szafce. Dobra. Dobra. Teraz trzeba sobie tutaj do tej szafki pójść. O. Dobra, i tutaj będzie młotek. Okej. Okay. Tylko gdzie ta piggy jest? No, tutaj jest, okej. No spoko. Tak teraz zastanawiam, czy te piggy umieją chodzić po schodach. Chyba nie umieją. No. Dobra. To teraz sobie trzeba tutaj otworzyć na dole. Aczkolwiek ja jeszcze nie chcę tutaj uciekać stąd. Dobra. Tym razem się nie dam nabrać na to. Tym razem się nie dam. O, widzę ją, widzę ją. A. I co, teraz cię przechytrzę. Teraz cię Nie umiem się wysłowić, no. Dobra. Dobra, tylko nie tutaj są kartki, bo chyba na razie tylko 3 zdobyłem. Ej, właśnie, bo one... Nie, nie ma ich na sejfie tutaj. Myślałem, że będą. W poprzednim chapterze były na sejfie, ale tym razem ich nie ma. Tym razem ich nie ma na sejfie. Ewentualnie jeszcze może na tym, aczkolwiek wątpię. Ej, ale bez kitu, czy ja mam dopiero 3 kartki? 3 kartki na 6. Ej, tak nie powinno być. Tak ewidentnie nie powinno być. Gdzie są pozostałe kartki? Ja się pytam. No nie! Czemu? Czemu tędy nie można przejść? To są chyba jakieś żarty po prostu. No, mam 3 na 6 kartek, to weźcie mi teraz powiedzcie, gdzie są pozostałe, no.
Nie. A dobra, jednak ten, no, zagłosowałem na tego, okej. Dobra. Bo zapomniałem teraz, że jak się klika tam, to nie działa. No. Ciągle o tym zapominam. Ja już jest 14 minut filmu. Ja mam dopiero połowę kartek. Teraz się tylko zastanawiam, gdzie mogą być kolejne. No może gdzieś tutaj przed wejściem? Nie, nie ma nic tutaj. Dobra. No w takim razie mam pomysł. Na 100% coś będzie tutaj na górze. Na 100% tutaj gdzieś czegoś nie sprawdziłem. Ale pod stołem będzie coś. Aczkolwiek też nic nie ma. Ja się za chwilę się tutaj Piggy zrespi. O! Już się zrespiła. Tutaj na tym też nie ma nic. Ej, no bez jaj. Gdzie są kartki? No come on. To tak nie może być, że tutaj żadnych kartek już nie ma. Ja no tutaj całą mapę już przeszedłem. A nic nie ma już tutaj. Żadnej kartki. Albo ja faktycznie jestem jakiś ślepy, że ja nie widzę. Ech. No. Halo, czemu tutaj nic nie ma, no? O, na przykład na to można skoczyć, to czemu na przykład tam nie można było skoczyć na to biurko albo przejść tamtędy czy coś? Dobra, mam na te papiery klikać czy coś? Nie wiem, no. No nie działa. O, na przykład tutaj nie można skoczyć. To jest bez sensu po prostu, no. Dlaczego? Dlaczego na niektóre rzeczy można skakać, a na niektóre nie można? No a to jest logika Minituna. Ja nie będę w to wnikał. Nie, czekajcie, bo to jest coś takiego, że na krzesło nie można już wchodzić. Okej, spoko. Na krzesło nie można wchodzić, tak? Ale na szafki to już jak najbardziej można. Teraz wyobraźcie sobie coś takiego w szkole. No. No właśnie. To jest bardzo wspaniała logika.
Może idąc tym tropem, zamienimy szkolne krzesła na szafki. <laughs> Szkolne szafki na krzesła. Nie, no nie, to jest głupie. Ale to jest mniej więcej taka logika. No. I to jest trochę bez sensu. Ale dobra. Aha, już ta Piggy się zjawiła. No <clears throat> może tutaj zacznę coś robić. No. Bo mi coś w gardle utknęło, nie wiem co. Dobra, tutaj jest zielony klucz. To bym sobie poszukał w zielonym pokoju, czy jest jakaś kartka, jakakolwiek. Może. Że faktycznie coś przeoczyłem. Ale nie no, nie ma tu nic. Nic tutaj totalnie nie ma. Ja już naprawdę nie mam pojęcia, gdzie ja mam patrzeć. Gdzie ja mam szukać tych kartek. No, to jest bez sensu. Nie wiem, te kartki się chyba po prostu nie zrespiły i tyle. O, dobra, mam blueprinta, okej. Nice. A to teraz trzeba by jakoś tą Piggy odciągnąć. Zobaczyć, czy może coś jest w pokoju z Bunny. Tam może faktycznie coś być. Tylko tą Piggy trzeba jakoś odciągnąć. Mam pomysł, chociaż nie, ten pomysł jest beznadziejny. No. W ogóle totalnie się beznadziejnie czuję i nie mam w ogóle ochoty nic jeść, a teraz mi jeszcze zaczęło w brzuchu burczeć, świetnie. To faktycznie muszę coś dzisiaj zjeść w końcu. Nie wiem. No, nic tutaj nie ma, totalnie, żadnej kartki. No, czy wy tutaj cokolwiek widzicie? Znaczy, wiem, tam są dwie kartki, ale to nie są te, których szukamy. No. Bo one mają napisy te, a te, których szukamy, nie mają napisów. Znaczy, tak jakby mają napisy, ale nie można zobaczyć, co tam jest napisane, więc no. Bo ja sobie chyba zginę, bo już po prostu tutaj totalnie nie ma sensu tutaj dalej szukanie tego.
Ile trwa już film? 21 minut. Dobra, to czas skończyć ten odcinek. Tak zastanawiam, czy mi się odblokował szósty chapter. No nie. Muszę tutaj znaleźć wszystkie kartki z chapteru 5. Ale jak ja mam znaleźć, jak ja tutaj przeszedłem już całą mapę z 500 miliardów razy i nic totalnie nie ma. Nie wiem, więc to by w sumie było na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.